Jest czwartek, 19 stycznia, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, czas na losowania. Mamy ogromną przyjemność poinformować o kolejnych wygranych w zdrapkach. W krzyżówce XXL po 150 tysięcy złotych sięgnęli grający w Sieradzu i Liszkach. W zdrapce Superlinie padły trzy wygrane warte po 75 tysięcy złotych. Szczęśliwe losy zakupiono w Kościanie, w Wolicy i Zabrzu. Serdecznie gratulujemy wygranych. Od nowego roku naszym graczom wypłaciliśmy wygrane w zdrapkach na łączną kwotę ponad 65 milionów złotych. W Multi Multi mamy promocję. Do soboty wszystkie wygrane przy typowaniu 6 liczb są o połowę większe. Grając z plusem mogą Państwo wygrać nawet 64,5 tysiąca złotych. Zapraszam na losowanie 20 liczb w Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 9, 80, 71, 50, 39, 72, 35, 78, 43, 13, 76, 79, 37, 26, 36, 17, 57, 44, 22 i liczba 69. Ta liczba jest plusem. Gracze Mini Lotto od początku roku mają bardzo dobrą passę. Pierwsza piątka padła już 1 stycznia, a dziś mamy ich już 24. Najwyższa wygrana tego miesiąca to prawie 390 tysięcy złotych, która powędrowała do gracza w Łodzi. Szansa na kolejną wysoką wygraną przed nami. Zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. 20, 14, 4, 38, 31. Na każdym losie kaskady mamy dwa zestawy 12 liczb. Kto w jednym z nich odnajdzie wszystkie wylosowane liczby, wygra ćwierć miliona złotych, a kto trafi 11 z 12 liczb, sięgnie po 1000 złotych. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. 7, 20, 2, 17, 16, 21, 19, 13, 3, 14, 24, 11. W ekstrapensji do wygrania jest pensja na lata największa przy grze za maksymalną stawkę. Ma wartość aż 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Takiej wygranej Państwu życzę i zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. 15, 31, 7, 35, 23. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapensji jest liczba 2. Przypominam, że w Ekstrapensję warto grać z Ekstrapremią. Wygrane wypłacane są od ręki, a największa jest warta aż 1 000 000 złotych. Losowanie Ekstrapremii już teraz. Zapraszam. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. 19, 18, 28, 10, 35. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapremii jest liczba 2. Przed nami najważniejszy punkt programu – losowanie szóstki w Lotto. Już za chwilę będzie można wygrać ponad 5 600 000 złotych. A kto do zakładu Lotto dopłacił złotówkę, już za chwilę może sięgnąć po 1 000 000 złotych w Lotto Plus. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów i zapraszam na losowanie szóstki w Lotto oraz w Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. 41, 18, 2, 1, 48, 22. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. 34, 40, 2, 13, 10, 15.
Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie zagrają też Państwo online w gry Lotto. Wystarczy mieć internetowe konto gracza. Korzysta z niego już ponad milion osób. Przypominam o jutrzejszym losowaniu Eurojackpot. Do zdobycia jest 340 milionów złotych. Pora wejść do gry, a na koniec zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowania Multi Multi oraz Kaskady, które poprowadzi Mateusz Kaczmarek. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 340 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.